Halo, halo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta. Pod ostatnim odcinkiem wbiliście 30 tysięcy lajków, więc macie kolejny odcinek z Minecrafta. W tym odcinku, jeśli wbijecie 30 tysięcy lajków, dostaniecie kolejny odcinek z Minecrafta, jeśli w tym odcinku przeżyję. I teraz tak, czego się dowiedziałem od was, bo fajnie, że piszecie komentarze, piszecie w chuj, jesteśmy cały czas na głównej. Dowiedziałem się, że moje papugi to są takie idiotki, że one same mnie straszą. One idą, nagrywają się na głos creepera i one do mnie tak gadają. I ja wtedy szukam jakiegoś downa w ziemi, a to faktycznie całe odgłosy wydają moje papugi. Dobrze, teraz tak, może ziorka se zeźry. O, może. Nie lubi ziorek. Teraz potrzebujemy znaleźć drugą. Miałem taką zieloną papugę, widział ktoś? No i chuj, nie mam zielonej papugi. Ale za to mam co? A jest, mam, znalazłem ją, siedziała na piecu. Teraz tak, mamy papugi i musimy... Dzisiaj to już jest ten czas, chyba trzeba dom wybudować. Co to jest? To jest dynia. No i elegancko. Okej, mamy dynia, mamy wszystko. No tutaj to miejsce jest idealne. Teraz tak, nie pamiętam, czy okradałem tą wioskę. Okradałem tą wioskę, czy nie okradałem? Czy byłem na złodziejstwie, czy nie byłem na złodziejstwie? Chyba byłem na złodziejstwie, czy nie byłem na złodziejstwie? Idę zobaczyć, czy ich okradłem, czy nie po prostu. Tu creeper pierdolnął, tu no już syf narobił, już narobił syf. Odblokowanie receptury, co ja żem? Co ja mam za item? A że kwiat, że barwnik. Ej, ale ta wioska wygląda lepiej niż tamta. Tu mają takie kolorowe te domki. Ale nie no, widzę, że było. Był już na Haryndzie Kasprzyk, był. Był na Haryndzie, już widzę. Nie są zadowoleni. Zresztą mam piece zapierdolę, bo co będę sobie budował, jak mogę wam ukraść. Czy jest też bardzo ciekawa sprawa, czyli lawa. Lawę też można ukraść. Nie, to tym się robi. Czemu ukradnę lawę? Nie wiem, no zrobię sobie z niej śmietnik czy coś takiego. Tylko żeby ukraść lawę, ja potrzebuję mieć... Ty, co to jest? Kto to tu postawił? Z jakiej racji tu piec jest? To ich nie okradłem do końca tak jak powinienem, to teraz się poprawię. Trzeba ich dokraść do końca. W ogóle zobaczcie ten domek jaki. Kiedyś byłem młody, to do Zaniemyśla jeździłem z rodzicami na takie fińskie domki. Wakacje jak chuj, 13 km od domu, kurwa. Ale
Siemano dyszka, mam dla was zniżka. Na CSGO net se otwórz walizka. Ziomeczku, z kodzikiem ISAMU1 masz 25% więcej. Dałeś lajka?
ja głupi się cieszyłem, bo w jeziorze była brudna i zimna woda. Dobra, czekaj, teraz tego tutaj chłopa uratuję. Wychodź. Wychodź, bo będę cię okradał. No, z małżonką był.
No, Gronka też ma wyraz twarzy taki jakby. <gasps> Buraki!
Najładniejszy sklep, najlepsze itemy, najpiękniejsze ciuchy. Zobacz, koszulka numer 1 jest żółto. Koszulka numer 2 jest czarno. I koszulka numer 3 jest żółto-czarno. Jest to limitowana kolekcjonerska edycja upamiętniająca stare czasy powstania Pompa Teamu, kiedy Black i Yellow rywalizowało na scenie CSGO o panowanie na rynku e-sportowym. Teraz ty możesz wspomóc historię, kup pan koszulkę, kup pani koszulkę, bawcie się dobrze, wyglądajcie nieźle. Tu masz link, znaczy w opisie.
Się czuję, kurwa, na jakimś meetingu z youtuberami. Zobacz to. Bum. Z 80 ich tu było. To jest jakaś woda? Ty. Ta studnia jest głęboka na 150 stóp. No, pełno żarcia. Ja nie będę musiał, bo nigdy nie będę musiał jeść. Znaczy tworzyć sobie jedzenia, bo ja mam cały czas w kradzieży. Marchewki, zobacz. Ile chcesz, tyle masz. A jaki mostek se zrobili? Te wy tu fajnie macie. Jak w Skorzęcinie normalnie. Nie, no to. Puch, to też wezmę. Nie potrzebujecie światła, bo i tak was zabiją zaraz babole. Oddaj. Dobra, czarno wełna, nie wiem, czy mi się przyda. A jeszcze kiedyś by takie chatki z tymi książkami, no ale nie mogę znaleźć. Teraz tak. Jak ja mam się wybudować? Jaki plan mam? Jaki plan mam na wybudowę podjąć? I czekaj, tu jest więcej domków. Co to? To jest... Ty chyba Poznań. To jest Poznań z Minecrafta. To jest domek? A nie. Tu mu marchew. Już tego nie kradnę. Stoliki mnie nie interesują. Czyli tu jest świeczka? No oszaleli. I jeszcze był taki domek Baba Jagi, ale tego nie znaleźliśmy, więc chuj. Muszę i tak do nich zaraz przyjść z wiadrami, bo trzeba jakąś lawę przenieść. A to na to mam czas jeszcze. Która jest godzina? Aha. 4,5 minuty groma, zobaczcie, ile już ukradłem. Czekaj, teraz tak, Szymeczku. Tam masz swoje te. No i muszę mieć kury, muszę mieć. Oprócz kur muszę mieć, co jeszcze muszę mieć? Muszę mieć jakiś fajny samochód.
No nie no, muszę zacząć już pracę. Czekaj, żeby zacząć pracę trzeba... Okej, cegłówki. Cegłu nie potrzebuję więcej, żeby pracę zacząć to domek. Ale jak to domek zrobić, żeby to miało ręce i nogi, jak budować domków nie potrafię, kurwa. Co, żebym misję zrobił. Czekaj, tu jakbym to wrzucę tu, tu, to, to. Buraki sobie zostawię, będę se szamuję, to wrzucę, to, to. I teraz tak, Szymon, weź jeszcze ruda żelaza. Ten miecz odłóż. Weź to, potrzebujesz tego 6, bo pójdziesz po lawę. Aha, 6. Dobra, i teraz tak. Kunia bym mógł mieć, ale kurwa, gdzie ja go schowam, ja go garażu nie mam. Musiałbym garaż mieć dla konia. Tu mam jeszcze, to jest do przetopienia i to mogę odłożyć tutaj. Jezu, ale to nazbierałem w tym poprzednim odcinku tego wszystkiego. Czyli jeden piecyk jeszcze mi się przyda, czy nie? Nie, nie przyda się, chuj. Dobra, i teraz tu dołożymy, to niech się przepolo. Teraz to wezmę nie tu, tylko to wezmę tu. I teraz to wezmę tak o, tu. I robimy wiadro razy dwa. Mamy dwa wiadra i teraz tak, no zaraz się ściemni. Zaraz będzie ciemno, zamknij się. No to zaraz będzie ciemno, to ja pójdę w tym czasie po lawę i już będę miał lawę i zacznę sobie budować bazę. I teraz tak, żeby wybudować bazę, najbardziej potrzebne są mi plany budowy, pomysł i materiały. Nie mam nic, ale sobie jakoś poradzimy. Dobra. Postęp dokonany, gorący towar. Teraz tak patrzę, to mi się przyda, to mi się przyda i to mi się też przyda i to też sobie wezmę. Musiałbym jeszcze... Dużo rzeczy jeszcze bym musiał porobić. Szkło. Szkło to z piasku się robiło chyba. Z piasku się robiło szkło. Co jeszcze się robiło to z takich rzeczy ważnych? Czekaj. Ciemno mi robiło. O kurwa, jaki głodny jestem. A nikt nie godo. O, czekaj, to wezmę tu. I wpierdalaj buraki. Ej, nie, bo się zrespią potwory. Zaraz się ciemno zrobiło. Zjadłem buraka, a tu już 22. I cyk do wyra. Możesz spać w nocy i podczas burzy. Przecież jest ciemno. A ta patrzy, jakby zeźrzeć chciała. Chcesz buraka? Przecież ty nie lubisz buraków. O, idę spać. Dobrze, ze starczą. Gracz Polska Pompa dokonał postępu. To tym burakiem to się kurwa najeść nie do. Wolę marchew. Żaden potwór się nie zrespił? Nie. Ziemnioki mam. Wszystko mam kurwa, tylko po co mi, na co to wszystko?
To mam, to mam, to mam. Szymen robi tak. Mam pomysł. Tu idę. No i zaczynamy budować. No chuj, od dupy strony nie mam chaty, ale będę budował. Potrzebujemy tej ziemi trochę. Ło, to będzie jebania z tym. To tak, bo chciałem połączyć to. To chciałem połączyć z tamtym. I tu chciałem sobie zrobić chałupę z basenem. Ale to jest kurwa nie do zrobienia, bo jestem za głupi, żeby to zrobić. Chyba że... Nie, no nadal mi się wydaje, że jestem za głupi, żeby to zrobić. No bo teraz tak, bo trzeba to policzyć wszystko. Dobra, zrobimy tak. Najpierw to machnę wszystko w ten sposób. Jeszcze szerzej bym musiał iść w tą stronę. No okej. Tu jakoś to nadal nie wygląda, ale jest woda. Dobra, jest woda i to jest... Szymon, policz to. Dobra, trzeba tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11. Czyli już jest po chuju, nie? Dobrze policzyłem? A powinno być 11 też nie jest źle, jakbym miał takie pojedyncze wyjście, tak? Czy nie? Czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tu wyjście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To nie jest źle. Czy jest? Jest źle? Chyba nie jest. Chyba nie. Czekaj, ale to jest... To z tamtym też 13 będzie. Dobra, czyli idziemy tutaj. Ja w to nie wierzę, co ja robię w Minecraft, kurwa. Gram basen sobie buduję w Minecrafcie. Dobra, i teraz tu pójdziemy i wysokość jest ta sama zachowana. Odłopatuję tą stronę tu. No bo tu będzie basen, tu się wszystko będzie zaczynać. Chałupa będzie w tamtą stronę. No i co zrobiłeś, Szymon? A muszę to jakoś inaczej odgrodzić. Jak odgrodzę, to może tym. No i znowu liczydełko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No to dobrze mówię? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobrze. O!
Dobra, czyli to jest ok. To tak wygląda. Chata będzie budowana w tamtą stronę. Zrobimy takie przejście, że tu będzie wejście. Umówmy się, że będzie dotąd, bo tu będzie trzeba leżakować, co jakiś leżak zrobię. O ile mogę. I tak. Dobra. To mam tak. I teraz... Wkurwia mnie ta owca, zaraz jebnę, nie? To jest tu i okej. I tu będzie to właśnie, o co będzie. Tu będzie to, co następuje. Posadzka. I płytki się zrobi, czy coś. No mamy tam glinę, to coś się z tego zrobi. Okej. Że kształtów to nie nabiera, ale zaczyna mieć sens. Dobra, teraz, ale kurwa, skąd tyle wody? Dobra, chuj. Tu. Weź odejdź. Trzeba zrobić tak, tak, okej. Tu w ten sposób. Tu na razie to nie jest chyba ważne, żeby to wyrównać. Czy ważne jest? Jest ważne. W chuj. A, węgiel. Węgiel na basenie mam. Ja, że mi ryby tu nie pływały. Że nie chcę ryb tutaj w moim basenie. No to wtedy będzie stowek, a nie basen. Czekaj, tak, tak, tak. Dobra. Ty no. Dobra, i tu zobacz, jak wysoko jest. I tu dotąd. No i tu już by było. I teraz bym zrobił tak. Tu bym przeszklił. No to muszę wykonać dzisiaj, bo jak tego nie wykonam dzisiaj, to tego nie wykonam nigdy. Tu bym przeszklił. Tu, o. Do tamtego miejsca przeszklone jak nic. Tu, no. I teraz, o, ale wymyśliłem. Teraz tu. Tu byłoby przeszklone tu górą, a tutaj by było takie, że woda się ze sobą się wymienia. Ale wymyśliłem. A pierdolę. Kurwa, to jest piękny pomysł. Czekaj, gdzie miało być przeszklone? Tu. Nie. Tak, tu przeszklone, tu się... Czekaj. Tu przeszklone, tu się wymienia. Na bank tak było. Czekaj, tak o. I tu już będzie o jeden niżej i...
Tu jeden niżej i tu by też było mogło być przeszklone. Właśnie! Już wiem, po co miałem zabrać te. Bo ja muszę szyby zrobić. Muszę szyby zrobić, to muszę to wykopać przecież przede wszystkim. Od kiedy to wszystko pływa do góry i na dole? Jedne się topią, jedne nie. O. Mam glinę, glina też mi się przyda. No i przez to, że pewnie zrobię tą chatę, przyjdzie creeper i mnie zabije. Właśnie, mogę to sprawdzić, ile dni przeżyłem? To zbieramy. A to bez sensu, bo to uciekło mi. Zobaczcie, trzeba za tym pływać. Zo, tu znowu też uciekła, tam leży. Wpis do roboty. Dobra, idę po te. Po szkło. Najlepsze jest to, że jak przyniosę za szkło i będzie to źle wyglądało, to będę wkurwiony. Zaraz pójdzie tilt. 20 szkła musi wystarczyć. Czy musi? Nie musi. Nie wierzę w swoje możliwości budowlane, ale spróbujmy może w ten sposób. Weźmiemy to. Sieć, ty kurwa gołębiu. To. Pach, pach, pach. Raz, dwa, trzy, cztery. Mamy cegły. Mamy dalej cegły i tu dobra, mamy kilka cegieł. 50 cegieł mamy. 50 cegieł. I teraz tak, to co ja chciałem zrobić, uzyskać efekt, jaki ja chciałem uzyskać, to jest taki efekt, który powinienem uzyskać bez żadnego problemu, czyli... Ale jak tu postawię, to będzie chuj. Nie, no będzie ok, bo bym musiał... Czy chuj? Nie, no tu. Tu musi być, no. Dobra, i to mam. I teraz, żeby to miało ręce i nogi, muszę tu podkopek zrobić. O, jedno za dużo, ale to idzie wyrównać na razie. Bo tu stąd cały dirt zejdzie, nie? Żeby nie było, że się w sadzawce kąpię. Dobra, i czekaj. Bo to efekt dopiero będzie czy nie będzie. Bo to nie tak, bo nie, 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 to coś źle, co wy tu sobie wyobrażacie, ale żeś po chuj to zrobił, już widzę te komentarze, a po chuj to zrobiłeś. A ja nie, nie, to jest wszystko przemyślane, patrz. Teraz idzie tu cegła. O. Nie, tu. I kurwa, tu też pójdzie cegła. O.
Jezu, bo się zadławisz tą wodą. I tu pójdzie cegła. Dobra, mamy cegły tu. I teraz z tego miejsca pójdzie cegła tu. Dlaczego tak? Chuj wie. Ale jest jakiś plan. Dobrze i... No dobra, no jest okej w miarę tam. Po naszemu jakoś to tam wygląda. No i zabrakło mi oczywiście budulca. No to idę po budulec. Sieć. No, mamy 16 budulca. Kurde, no to... Kurwa, jak na mnie? Dobra, i teraz... A, it's alright or not alright, bo tu nie jest alright, kurwa, w tym miejscu. Ani trochę nie jest alright. Mi się ani trochę nie podoba to, co się tam wydarzyło. Aha, i tutaj o. It's alright. Jest teraz? Yeah, better. A tu? Chuj. Dobra, tu jest ok. O! To chyba jakiś bubble albo jakaś jaskinia. Dobra, i to teraz tak wygląda. I ryby tu nie będą pływały, no bo skąd ryby? Teraz, żeby... Bo chciałem, żeby to ładne było, bo teraz mam tę lawę, ja bym ją jakoś wykorzystał, tylko ja się boję, że ona się jakoś rozdupi tu brzydko. Nie, Szymon, bo przekombinujesz, zrób zwykły basen. Jezu, myślałem, że to jest zombiak, a to przecież mój cień. Dobra, i to mom, i to już wygląda nawet, to już nawet ludzie by chcieli się tu... Już ludzie by się chcieli zanurzyć, karnet by se chcieli kupić. Dobra, i tu nie może być wyżej, czyli to będę musiał zrobić niżej. Aha. Serio? To zjebałem sobie cały plan chyba. Czy nie zjebałem? Nie, no jest okej wtedy. To musi być niżej. Zajebiście. No i super, to jest niżej. Czyli poziom... O kurwa. Ciekawe, czy to się będzie przelewać bardziej, czy nie. Jak z góry uzupełnię na wyższy poziom, to czy będzie się to przelewać? Możecie pisać w komentarzach, bo to już jest, kurde, zaraz koniec odcinka. My ostatnie tutaj szlify dorobimy. Bo chcę sobie tą drugą stronę też dokończyć. Czekaj, tak, to przynajmniej będziesz o wiele szybszy.
Dobrze, i tutaj. Ty, no jak na mnie, to naprawdę to wygląda jak... No jak taka lepsza wanna. I teraz jeszcze bym chciał... Bym musiał zrobić tu jedno w dół. Tylko też bym nie chciał całego takiego ceglanego, czy bym chciał cały ceglany? Bo też można przetopić kobla i zrobić z tego kobla taką inną płytkę. No i ale to nie wiem, czy teraz przetopionego kobla bym nie dał tu na dole. I zaś tu będę miał taki taras. Tu będą stały te dwa gołębie moje pojebane. No i tyle. No już fanfary są, więc będę kończył. Kłaniam się nisko aż po same kule. Jeśli może jakiś problem, żeby to wykorzystać ten teren lepiej, to zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu, co mam zrobić. Jak widzicie, czytam, bo wiem, że nie ma miliona potworów, tylko są głupie papugi. A ten odcinek chyba już jest za długi. Dobra, elo! Kurwa, za daleko jest ta kamera.